Cześć, tu Młody Inwestor, a to cotygodniowe rozliczenie. Ten tydzień był dla mnie gorzką lekcją pokory. Z jednej strony długoterminowo wszystko idzie zgodnie z planem, ale na day tradingu zaliczyłem bolesny cios. Straciłem 500 dolarów przez jeden błąd i moją własną głupotę. Zostańcie ze mną, bo opowiem wam, jak to się stało, ale też pokażę wam, jak szukałem najlepszych spółek. Zanim przejdziemy do liczb, pewnie zauważyliście, że ten odcinek wygląda dużo lepiej. Moja kobieta zajęła się kompozycją kolorystyczną i motywem slajdów. Uważam, że wyszło to naprawdę ładnie, więc podziękowania dla niej. Mam nadzieję, że nowy design też wam się podoba. Ten tydzień był raczej spokojny, a ja skupiłem się głównie na edukacji i stawianiu kroków w przód. Zanim przejdziemy do największego grzechu tygodnia, zacznijmy od podstaw, czyli od portfela długoterminowego. Cześć, jeszcze jedna informacja od montującego już odcinek Młodego Inwestora i przede wszystkim propozycja dla Was. Od przyszłego tygodnia wprowadzam nowy, stały cykl na kanale, czyli Strategiowa Środa i co tydzień w każdą środę będę właśnie publikował treściwy odcinek poświęcony backtestingowi konkretnej strategii tradingowej, którą wybiorę ja na przykład z TikToka albo którą podeślecie wy mi. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zrealizowałem plan 90-10, a wpłata na konto IKE wyniosła 438 zł, co było przeliczeniem 450 zł na kursie euro. W tym momencie na koncie IKE jestem na minus 11 zł straty. Myślę, że tu powinienem postawić kropkę i zakończyć moją przygodę. A tak serio, tak to wygląda, kiedy inwestujesz w akcje, kiedy rynek idzie w dół. Ale mnie to w ogóle nie martwi, ponieważ jeżeli rynek będzie szedł dalej w dół, ja po prostu dokupię więcej w następnym miesiącu. A co z obligacjami? Na nich zarobiłem aż 6 groszy.
I ride for my niggas, dog. I ride for my niggas.
To jednak pokazuje, że moim głównym silnikiem wzrostu będą ETF-y i inwestowanie w spółki. Witam wszystkich na analizie kalendarza makroekonomicznego na następny tydzień, 23-29 listopada. I zaczynając od poniedziałku 24 listopada nie mamy żadnych newsów. I tutaj będę patrzeć na wykres, będę gotowy wejść w pozycję, ale pamiętajcie, że w taki poniedziałek to on zawsze rozdaje karty na następny tydzień i może być mniejsza zmienność, dlatego warto tutaj uważać. Wtorek PPI, nie ma szans, że w ogóle dotykam się wykresu. Środa mamy na dolarze unemployment claimsy o 14:30 czasu polskiego, czyli 8:30. I z tego co pamiętam, to chyba zawsze była to pompa w górę po prostu albo w dół. Więc będę tak z dystansem bardzo patrzeć na to wszystko, ale raczej nie będę dotykać także wykresu. Czwartek, Bank Holiday na dolarze. Nie handlujemy w Bank Holiday po prostu. I piątek mamy tylko na Kanadyjczyku coś, więc jak najbardziej piątek wchodzi w grę.
I to chyba tyle z analizy kalendarza makroekonomicznego. Zapraszam do dalszego oglądania odcinka. Teraz przechodzimy do mięsa, czyli day tradingu. Na koncie fundowanym 50 tysięcy dolarów przez cały tydzień wykonałem tylko jedną, ale znaczącą transakcję. Skończyła się ona przegraną 500 dolarów. Ta strata wynikała z mojej własnej głupoty. We wtorek wchodziłem w pozycję długą, longa, na Nasdaqu. Niestety nie zauważyłem równych dołków tuż poniżej mojego wejścia. Rynek to natychmiast wykorzystał, a stop loss zadziałał.
Well, well, well.
Paradoks jest taki, że i w poniedziałek, i w środę nie wszedłem w rynek, ale hipotetyczne pozycje trafiłyby do take profitu. Nie załamuję się tym. Dobrze przewidziałem kierunek. Proces jest ważniejszy niż wynik. Ten tydzień to był także czas intensywnej edukacji, zwłaszcza w zakresie akcji. Oglądałem filmy od Zawód Inwestor i postanowiłem zastosować wiedzę w praktyce. Skorzystałem ze skanera spółek na myfund.pl, gdzie dzięki kanałowi Zawód Inwestor mam konto ekspert. Postanowiłem znaleźć potencjalne perełki, dzieląc poszukiwania na dwie kategorie. Zanim przejdziemy dalej, musimy ustalić, o czym w ogóle mówimy. Użyłem kilku ważnych skrótów finansowych, które są kluczowe przy analizie spółek. Z uwagi na wasze uszy postanowiłem po prostu rozpisać te skróty w tekście, a nie wymawiać je po angielsku. Pierwszy skrót to będzie EBITDA, chyba tak się to czyta. Jest to po prostu zysk operacyjny spółki, zanim uwzględnimy koszty finansowania, podatki i amortyzację. To czysta, surowa gotówka generowana przez główną działalność. Dalej mamy EBIT i jest to zysk, który firma wypracowała na swojej podstawowej działalności, zanim państwo i banki wyciągnęły rękę po swoje pieniądze. Ostatnim skrótem będzie CAGR i to jest średnioroczna skumulowana stopa wzrostu. Używamy tego, aby wygładzić skoki i zobaczyć, czy w długim okresie firma rośnie stabilnie. I przechodząc do pierwszych wyników dzięki skanerowi spółek, akcje dywidendowe, które wyskoczyły, to Develia, Synthetic i Kruk. Drugim wynikiem, który stosowałem do znalezienia dobrej spółki, i tutaj wyniki mamy dosyć podobne, ponieważ dwie spółki się powtarzają. Przede wszystkim skupiłem się tu na rosnącej rentowności i przychodach, a wynik to PKO, Develia i Synthetic. Dwie ostatnie spółki pojawiły się w obu zestawieniach, jak już mówiłem, co oznacza, że są warte głębszej analizy. Oprócz nauki kluczowa była oczywiście dyscyplina. We wszystkie dni, w których w kalendarzu makroekonomicznym był czerwony folder na dolarze, nawet nie patrzyłem na wykres. To element mojej strategii, unikanie wiadomości o wysokiej zmienności. Personalnie wolałem niszczyć sobie psychikę, grając w Geometry Dash.
Interesting. This level seems kind of fun.
Tyle z mojego rozliczenia. Jak widzicie, bycie młodym inwestorem to ciągła walka, ale dopóki trzymamy się planu, idziemy do przodu. Pamiętajcie, cała moja droga jest transparentna. Po latach będziecie mogli sprawdzić, czy ta agresywna strategia 90-10 zadziałała. Na koniec pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy. Mówi się, że pierwszy najlepszy moment do inwestowania był wczoraj, a drugi najlepszy jest dzisiaj. Nie zwlekajcie. Dajcie mi znać w komentarzu, jak oceniacie nowy motyw filmików oraz czy wy też złamaliście jakąś zasadę w tym tygodniu. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnego rozliczenia. Dzięki za oglądanie. Młody Inwestor. Widzimy się za tydzień.